Domeny w ferromagnetyku są tak duże, że możemy obejrzeć je pod mikroskopem. Ich rozmiary porównywalne są z rozmiarami elementów układu scalonego. Tak wygląda układ scalony pod mikroskopem. Oto próbka ferromagnetyka oświetlona światłem spolaryzowanym. Domeny, czyli obszary o jednakowym ustawieniu momentów magnetycznych cząstek, widoczne są jako wstęgi o różnych kształtach. Przykładamy teraz pole magnetyczne. Widzimy, że jedne domeny powiększają się kosztem sąsiednich i w końcu cała próbka ma jednolity wygląd. Poszczególne domeny zlały się w jedną. Próbka jest jednorodnie namagnesowana. Wszystkie domeny mają jednakowy moment magnetyczny o kierunku zgodnym z kierunkiem linii pola magnetycznego. Wyłączamy pole magnetyczne. Ferromagnetyk ulega rozmagnesowaniu. Momenty magnetyczne domen ustawiają się w różnych kierunkach, także całkowita energia układu staje się minimalna. Domeny znów są widoczne. Teraz zmieniamy kierunek polaryzacji światła. Te same domeny widoczne są teraz w innych barwach niż poprzednio. Powtarzamy doświadczenie z namagnesowaniem i rozmagnesowaniem próbki.